Klangor żurawi na wiosnę, szczebiot sikorek, jesienna migracja przepełniona jazgotem gęsi i melodyjne trąbki łabędzi krzykliwych zimą. Ptasi spektakl trwa cyklicznie i nieustannie. Aby być jego świadkiem, wystarczy na początek wyjść z domu, wyłączyć komputer i smartfona, nastawić uszu i otworzyć oczy. U schyłku lata ptaki podejmują trudną i wyczerpującą wędrówkę na zachód. Linia brzegowa południowego Bałtyku jest jednym z ważnych korytarzy migracyjnych. Nieduże stado kulików wielkich zatrzymuje się na odpoczynek. Okolica takim się podoba, że postanawiają zostać na dłużej, aby uzupełnić nadwątlone wędrówką zapasy. Stado rośnie w siłę, gdyż dołączają co rusz nowe ptaki podróżujące w tym samym kierunku. Ptaki spędzają noc na płytkim zbiorniku, bo tam czują się bezpiecznie. Bliska obecność pól uprawnych zapewnia im odpowiednie miejsca do żerowania. Spędzają na nich cały dzień, a po południu wracają na miejsce noclegu. Grupami i pojedynczo lądują znów na powierzchni stawu. Pierwszą czynnością po wylądowaniu jest zwykle łyk wody. Po całym dniu spędzonym na spalonych letnim słońcem polach kuliki są spragnione. Każdy z ptaków oddaje się rytualnej kąpieli. To wyjątkowo spektakularne widowisko. Takie ujmujące sceny, malownicze wschody i zachody słońca, zaskakujące spotkania po zmroku, feeria barw i kształtów, najwięksi drapieżcy, widowiskowe toki, miłość, niezwykłe konstrukcje, łowcy i ich ofiary, rzadkie gatunki, walka, macierzyństwo, jesienne przeloty. Możesz zobaczyć tutaj. Otwórz szeroko oczy. Zmień punkt widzenia. Zmień perspektywę. Zobaczysz fascynujący spektakl, który trwa nieustannie. Gmina Kołobrzeg. Gmina Sztuk Ulotnych. Czytała Krystyna Czubówna.